Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam do kolejnego poradnika ze skrzyń w grze Assassin's Creed Mirage. Znajdujemy się w Karch. No i tutaj mamy wielki garnizon i skrzyneczkę. Już wam pokazuję, jak tutaj się dostać. No i jak ją zdobyć. Znaczy ją, zawartość skrzyni. Dobra. Nie przedłużając, lecimy. Idziecie sobie tutaj. Oczywiście jesteście od strony bramy. Tutaj będzie przejście, bo jest naprawiany mur. Więc można do garnizonu łatwo się dostać. No i tutaj jest już troszeczkę gorzej, ale już wam pokazuję, co tu musimy zrobić. Okej. Trochę się zbagowało, ale dobra. Wróciliśmy. Musimy teraz dostać się na drugą stronę. Dobra, i teraz tutaj po drabinę. Wow, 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 wow. Dobra. Nie zaalarmował innych. Całe szczęście. Dobra, wchodzimy do góry. Tu chodzi sobie ziomek jeden. O właśnie. Dobra, no i tutaj teraz musimy ten regał przesunąć. Ślizgamy się tutaj przez kratę.
No i teraz trzeba zabić tego ziomka, który tam stoi, żeby nas nie widział. Wchodzimy tutaj i mamy zabójstwo, jak na asasyna przystało. Dobra, otwieramy skrzynię, zobaczmy, co jest w środku. Schemat ulepszenia sztyletu abbasydzkich rycerzy. No dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że poradnik przydatny. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie. Trzymajcie się, hej!